W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O mój Jezu, któryś powiedział: proście, a otrzymacie, szukajcie, a znajdziecie, pukajcie, a otworzą wam. Oto pukam, szukam, proszę o łaskę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Amen. O mój Jezu, któryś powiedział: o cokolwiek będziecie prosili Ojca, da wam w imię moje. Oto ja w imię Twoje proszę Twego Ojca o łaskę. Proszę wymienić prośbę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, któryś powiedział: niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nie przeminą. Oto w oparciu o nieomyśl, nieomylność Twoich słów proszę Ciebie o łaskę.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Najświętsze Serce Jezusa, wierzę i ufam Tobie. Najświętsze Serce Jezusa, które nie możesz jedynego, mianowicie nie ulitować się nad nieszczęśliwymi. Miej miłosierdzie nade mną, biednym grzesznikiem, i udziel mi łaski, o którą Cię proszę. Przez niepokalane serce Maryi, Twojej i naszej Matki. Witaj, Królowo, Matko Miłosierdzia, życie słodyczy i nadziejo nasza. Witaj, do Ciebie wołamy, wygnańcy, synowie Ewy. Do Ciebie wzdychamy, jęcząc i płacząc na tym łez padole. Przeto, orędowniczko nasza, one miłosierne oczy Twoje na nas zwróć. A Jezus, błogosławiony owoc żywota Twojego, po tym wygnaniu nam okaż, o łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo. Święty Józefie, tak bardzo złączony z Najświętszym Sercem Jezusa, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Ojcze Pio, módl się za nami. Amen.